Znajdujemy się dziś w Tomaszowie Mazowieckim na Pucharze Tomaszowa organizowanym przez Uliczną Ligę. A ja zapraszam Was na ten film.
Witam serdecznie wszystkich, jestem ambasadorem Ulicznej Ligi i będę dzisiaj tutaj tam prowadził to wszystko. Jest dużo atrakcji i patrzcie to, jest Mustang. Stary załatwił, nie? No, także Galu dzisiaj poprowadzi cały, znaczy nagra to wszystko, nagra i pokażę wam, jak tutaj było pięknie, jak nie byliście i żałujcie, że nie byliście.
Nagra. W ogóle wiesz, co zrobiłem?
Co zrobiłeś?
Podszedłem do tych fioletowych, myślałem, że to Niebrów i spytałem, dlaczego Jajos nie gra.
Nie brów, to zaraz będzie się rozgrzewał, oni tam nie wiem gdzie są.
Nie ma Niebrowa.
Zaraz znajdziemy, to pójdzie sobie do nich.
O, no.
Także pozdrawiam i sub, łapka w górę, ja polecam.
Dokładnie. Na turnieju Tomaszowa mamy również quiz piłkarski i biorę w nim udział, na pewno wygram, jestem kotem. To tu losuję pytanie, tak? 35.
No kurde, no. Jak się ten piłkarz nazywa?
Dobra, zrób tutaj zbliżenie. To jest Jarosław Kaczyński. Co wygrałem? Widzowie, wygrałem wszystko.
Wygrał Mustanga.
Wygrałem Mustanga. Jedziemy się nim przejechać. Skąd masz takiego Mustanga?
Słuchaj, kiedyś znalazłem, jak stał, wziąłem i jeżdżę.
Mhm. No to dobrze.
Nie jest mój, ale mam kluczyki.
O, no to elegancko. Ja ci powiem, ja też się interesuję takimi szybkimi autami, takimi sportowymi. Ja mam na przykład Opla Astra 1.6 czarną.
Ale czerwoną? To nie jest szybko.
No to nie jest,
Zapamiętaj, że auto jak jest czerwone, to jest najszybsze.
ale mam czerwone buty w aucie.
To zmienia postać rzeczy. To można jeździć, no.
No, to od razu wiesz, gaz jest szybszy.
To tak, to można jeździć, tak.
To tak. To jest widzę 5.0, no to wiadomo, ale ja zaktualizuję Astrę, też będzie 2.0. No to wiadomo, aktualizację przez internet się pobiera do samochodu.
O! No to tylko dwa jest wolniejsza.
No, to tylko 2 km na godzinę to jeszcze tak stabilnie, no.
No w porządku.
Dobra, <laughs> dzięki, lecimy nagrywać.
You make me move, you make me dance, you make my heart beat, beat super fast. You lift me up, you make me laugh. Baby, you're the best I ever had. You're the best I ever had. You're the best I ever had. Best I ever had. You're the best.
Jak tam nastroje przed meczem?
Bardzo pozytywnie, zawsze na wesoło.
Dlaczego Jajos nie gra?
Kto nie gra?
Jajos.
Nie mam pojęcia.
Bo wy jesteście z Niebrowa.
Nie, my nie jesteśmy z Niebrowa.
A, to wy jesteście z drużyny.
Tylko nikogo nie ma z Niebrowa.
Kurde.
Jesteśmy z Białobrzegów, no ale powiedzmy, że niedaleko, nie?
Jak nazywa się wasza drużyna, bo ja nie wiem nawet.
MP Iluzor.
A, ej, to macie podobne koszulki do Niebrowa.
O.
Dlatego mi się pojebało.
Bardzo możliwe. Nie, to oni mają podobne do nas.
Oni mają do was, no racja.
Tak, dokładnie. My jesteśmy stare dinozaury tomaszowskie.
No to
Teraz się my trochę pokresimy.
No to ile gracie?
Z 15?
O kurde, to potężnie.
No, stare dziady nas będą pamiętać, już młode drużyny raczej chyba nie.
Dobra, to dzięki za wywiad.
Dzięki bardzo.
Powodzenia.
Chciałbym wszystkich powitać i otworzyć pierwszy turniej, a dokładnie Puchar Tomaszowa Mazowieckiego organizowany przez Uliczną Ligę. Ale zanim przejdziemy do konkretów, muszę podziękować tak naprawdę patronom, bez których to wydarzenie by się nie odbyło.
Mamy tutaj wywiad z największą tutaj osobistością tego wydarzenia. Celebryta, Stachu Letefon. Przyjechał prosto z Marbei, a dokładniej Marsylii.
To jest w Europie.
To jest w Europie, żeby się tutaj pojawić. Udało nam się zrobić dosłownie chwilę na wywiad ze Stachem, bo on jest ciągle oblegany tutaj przez fanów, autografy, zdjęcia, wszystko. Stachu, jak podoba Ci się turniej?
Ogólnie turniej na razie wszystkie to, co zostało na razie rozłożone, jest ogólnie na wyższej półce. To jest na pewno jeden plus. No dużo sponsorów też im pewnie na pewno pomoże. Wiadomo. Tu największy chyba sponsor, z tego co mi wiadomo, to Zyga.com.
Zyga.com polecamy.
Najbardziej funkcjonuje. Polecamy Zyga Kompy, dobre kompy, naprawiają wszystko. Wszystko siedzi bam, normalnie.
Dobra, no to ja już Ci nie zajmuję tutaj czasu, bo wiem, że tutaj jesteś zajęty, zdjęcia, autografy. Tak. Zrobisz fikołka?
O, a zrobię fikołka. Nawet z papierosem.
Dla widzów, dla widzów. Tak.
A few moments later.
Tak. Dobra, spokojnie.
Jak się nazywasz? Grasz dla jakiej drużyny?
Aperologiczny.
Dlaczego Jajos nie gra?
Nie mam pojęcia.
Kurwa, nikt nie wie. Jajos też nie wie, czemu nie gra. Jak tam nastroje przed meczem?
Bardzo dobrze, myślę, że wygramy.
Przejebiecie?
Nie, myślę, że wygramy.
Tak ładnie drużynowo, możecie trochę dalej, wszystko będzie słychać.
Dobrze bronisz, niech bronisz. Chcesz coś powiedzieć do kamery?
Znaczy generalnie chciałem tylko powiedzieć, żebyście nas wszystkich wspierali dzisiaj w turnieju i myślę, że będzie dobrze.
Dobra, tak jak kolega powiedział, kibicujemy Niebrów Team. <laughs> Dobra, dzięki za wywiad, siema. Generalnie Via był bardzo spoko, polecam każdemu. I jeżeli będzie odbywał się następny turniej, to zapraszam wszystkich serdecznie.
No dobrze.
Wygraliście czy przejebaliście?
Wygraliśmy 3-1 przez drugą personal, która tydzień temu tutaj została mistrzem turnieju Kamila Polakowskiego, więc bardzo cenny skalp w naszym rekordzie.
O jebany. Więc no tutaj elegancko.
Elegancko, co nie?
Ile jeszcze przeciwników macie?
No jeszcze Lemon Lambo, z którym też już mierzyliśmy się trzykrotnie. Bardzo wyrównane mecze dawaliśmy, więc na pewno będzie ciekawie. No i potem wyjście z grupy albo no wracamy do domu, zobaczymy, co los przyniesie.
Jak nie wyjdą z grupy, to oni tu zostają i nie wracają do domu. Znaczy nie, no odwrót. Jak wygracie, to nie wracacie do domu.
To nie wracamy do domu, gramy dalej.
Śpicie tutaj.
Śpimy tutaj, z pucharem.
No, tak, i namioty rozstawiacie.
Pucharem, no.
Uliczna Liga zapewnia nocleg.
Uliczna Liga zapewnia nocleg, jak wygrają. Dobrze.
Dokładnie.
Dobra, to powodzenia w przyszłych meczach. Dzięki.
Dziękuję bardzo.
I pierwsze miejsce, ja wiem, że to niby że ustawione, że niby to, ale zdobywa Antoni Jajek.
Co za przypadek.
Zapraszam serdecznie.
Jak się czujesz po wygranej?
No, hit nagrody, no ale szkoda, że będę musiał je oddać, jak będę chodził z powrotem do piwnicy. Dopiero w przyszłym roku.
Co tam widzowie u was? Będę jadł kiełbaskę. Zajad Polski przygotował nam grillka i będę testował. Uwaga.
Będę go zjadł.
Gorąca kurwa! O kurwa!
Kto by się spodziewał, nie?
Ale kurwa, sama w chuj!
A nie, muszę zrobić więcej.
Robi wrażenie!
Zaczniemy od konkursu żonglerek. Zwycięża tylko pierwsza osoba, dostaje nagrodę, ale podium zamyka Mikołaj Wojtas, który zrobił 426 żonglerek. Drugie miejsce Kamil Żaczek, 442. A pierwsze miejsce zajmuje Marcin Jaruga, który zrobił 1043 żonglerki.
Halo, słychać mnie? Z tej strony mówi Galu z przyszłości. To wszystko to kłamstwo i to ja turniej żonglerki wygrałem. Widzieliście na nagraniu, to ja wygrałem i wszystko, cała reszta oszustwo. Ja 2000 ponad miałem, a nie 1000 coś. Ja pierwsze miejsce powinienem mieć. Oszustwo. Oszustwo w chuj. Nara.
Zanim przejdziemy też do wręczenia medali oraz pucharu, chcielibyśmy wręczyć nagrodę indywidualną. Bo w sumie to jest niecodzienne wyróżnienie w naszej lidze, ale jako ambasadorzy po ostatniej informacji, którą ja dostałem, stwierdziliśmy, że taka nagroda powinna trafić do tej osoby. Dla mnie samego jest to i tak bardziej taka ważna nagroda, bo trafia ona do osoby, która od wielu lat w tej piłce amatorskiej w Tomaszowie już jest. A drugie to, że znam się z tą osobą już też bardzo, bardzo długo i wiem, że ta gra sprawiała mu zawsze wiele radości, nerwów, ale i zawsze wychodził z uśmiechem i się dobrze tym bawił. Nagroda End of Era trafia do Mateusza Jasia Jasińskiego, który po dzisiejszym turnieju kończy amatorską piłkę w Tomaszowie. I przechodzimy już do uhonorowania drużyn finałowych. Drugie miejsce zajęła drużyna Niebrów Team. Zapraszamy wszystkich po medale oraz puchar.
Weź te damy Ernestowi. Tak, no możemy daj tutaj. Jeden jest dla Wojtka.
Pierwsze miejsce w naszym pucharze zajmuje Struga Personal.
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą.
Oprócz samego prestiżu zwycięstwa oraz nagród już takich fizycznych, Struga Personal zdobywa również przepustkę na przyszłoroczny Puchar Polski organizowany przez Superligę. Wielkie brawa.
No wiem, starszy wieczek CLJ.
I jeszcze sam puchar dla przedstawiciela drużyny.
Gratulujemy zwycięzcom, dziękujemy wszystkim za udział i do zobaczenia, mam nadzieję, w przyszłym roku. Także można teraz już zakończyć, iść, jeść i pić.
Taka jest rzeczywistość, takie są fakty, uliczna liga to alkoholik.